Kryminalny kalendarz adwentowy. Okienko 14. Maria Lauterbach. Cofamy się o 17 lat. Jest 14 grudnia 2007 roku. Korpus Piechoty Morskiej w Karolinie Północnej organizuje dziś bożonarodzeniowe przyjęcie. To idealny czas na tego typu spotkania, bowiem do świąt zostało już tylko 10 dni. 20-letnia Maria Lauterbach, która od zeszłego roku pracuje w piechocie morskiej jako urzędnik do spraw kadr, tym razem wyjątkowo nie ma ochoty uczestniczyć w imprezie. Jest w zaawansowanej ciąży, a ponadto ostatni czas nie był dla niej najłatwiejszy. Po wyjściu z pracy dzwoni do swojej mamy, z którą zdarza jej się rozmawiać nawet kilka razy dziennie. Kobieta planuje wkrótce odwiedzić córkę, aby spędzić z nią Boże Narodzenie. Obie chętnie planują szczegóły i cieszą się na nadchodzące spotkanie. Maria zwierza się mamie, że służbowe spotkanie świąteczne jest obowiązkowe, a ona wcale nie chce w nim uczestniczyć. Przy okazji rozmowy matka młodej kobiety po raz kolejny porusza trudny dla niej temat. Nie może pogodzić się z tym, że Maria w tak młodym wieku urodzi dziecko i co więcej, będzie samotną matką. Namawia córkę, by jeszcze raz przemyślała temat adopcji. Zdenerwowana dwudziestolatka szybko kończy rozmowę. Tego dnia już się nie odzywa, kolejnego również. W poniedziałek nie pojawia się w pracy. 19 grudnia matka kobiety zgłasza jej zaginięcie. Maria urodziła się 17 listopada 1987 roku. W wieku niecałych 2 lat została adoptowana przez Mary i Wiktora Lauterbach. Wychowywała się razem z czwórką młodszego rodzeństwa, a w szkole średniej była gwiazdą drużyny piłkarskiej. Jej dorastanie nie było jednak dla rodziny łatwym etapem. Maria sprawiała rodzicom sporo problemów. Wiktor był przekonany, że to konsekwencja tego, że jej biologiczna matka piła w ciąży alkohol lub zażywała narkotyki. Chociaż agencja adopcyjna twierdziła, że przeszłość dziecka była zadowalająca, małżeństwo nigdy nie poznało matki Marii.
Okres dojrzewania dziewczyny to były ciągłe kłopoty. Telefony od dyrektorów szkół, kłótnie na zajęciach sportowych i lekceważąca postawa. Maria miała też trudności w odnalezieniu się w nieintuicyjnych dla niej sytuacjach społecznych. Ciężko było jej nawiązać przyjaźnie, randkować czy chociażby tańczyć. Czasami wydawało się, że po prostu nie była gotowa na dorastanie. Rodzice pokładali ogromne nadzieje w związku z jej zaciągnięciem się do piechoty morskiej. Mary uważała, że córka będzie o wiele bezpieczniejsza w wojsku niż na ulicy lub w środowisku uniwersyteckim, a w szczególności w piechocie morskiej, gdzie w ramach braterstwa wszyscy dbają o siebie nawzajem. Okazało się jednak, że ten krok był tylko kontynuacją problematycznego życia. Kiedy w czerwcu 2006 roku zaczęła pracę, był to tak naprawdę początek jej dorosłego życia. Nigdy wcześniej nie przebywała dłużej poza domem, więc po wyprowadzce dzwoniła do swojej mamy nawet kilka razy dziennie. Kolejne miesiące upływały całkiem spokojnie, ale kiedy wiosną kolejnego roku Mary odebrała od córki telefon z życzeniami z okazji Dnia Matki, od razu wyczuła, że coś jest nie tak. Zapytana o to Maria wyznała kobiecie, że została zgwałcona i to nie raz, ale dwa razy. Jej oprawcą był przełożony piechoty morskiej. Zszokowana Mary zaczęła przekonywać córkę, że powinna jak najszybciej to zgłosić i była zaskoczona, że jeszcze tego nie zrobiła, a ta pod wpływem jej słów już kolejnego dnia powiedziała o wszystkim oficerowi prowadzącemu, wskazując nazwisko mężczyzny, który ją skrzywdził. Wyznała, że Cesar Lorin dopuścił się napaści seksualnej dwa razy, gdy pełnił rolę podoficera dyżurnego w akademiku. Pierwsze zdarzenie miało miejsce pod koniec marca 2007 roku, a drugie około 2 tygodni później. Maria wyznała agentce specjalnej, że była wtedy po godzinach pracy. Mężczyzna do niej podszedł i dał jej do zrozumienia, że chce uprawiać z nią seks. Powiedziała nie, ale on dalej drążył temat. Powtórzyła nie, a potem wziął ją za rękę i zaprowadził do innej części biura, mówiąc: nie martw się, nie zostaniemy złapani. Zaczęli uprawiać seks, ale w trakcie stosunku Mary powiedziała: chcę, żebyś przestał. Przestał, ale kobieta czuła, że wszystko wydarzyło się bez jej zgody. Następnego dnia Maria została przydzielona do pracy w budynku oddalonym o 3-4 kilometry od miejsca pracy Cezara. Nakazano im trzymać się od siebie z daleka i zgłaszać każdy kontakt. Sprawą zajęło się NCIS, czyli Kryminalne Biuro Śledcze Marynarki Wojennej. Agentka była przekonana, że doszło do sytuacji, która uzasadnia wszczęcie dochodzenia. Kiedy w pewnym momencie którakolwiek ze stron mówi nie, nie chcę tego kontaktu seksualnego, a druga strona kontynuuje, należy to rozpatrywać jako potencjalny gwałt. Kobieta szczerze zapowiedziała jednak, że będzie to trudna sprawa.
Biuro śledcze musiało rozwiązać sprawę w oparciu o skargę ofiary i reakcję podejrzanego, a ten wszystkiego się wyparł. Był bardzo opanowany i powiedział, że jest gotów poddać się badaniu wariografem. Niedługo potem Korpus Piechoty Morskiej wydał oficjalny wojskowy nakaz ochrony ofiary, ale Maria powiedziała mamie przez telefon, że nie obejmuje on wszystkiego, ponieważ jej jednostka odbywała regularne spotkania, w których zarówno ona, jak i Cezar musieli uczestniczyć. Pod koniec czerwca 2007 roku Maria odkryła, że jest w ciąży. Na pytanie matki, czy sądzi, że jest to wynik gwałtu, odpowiedziała, że tak. Choć dla dwudziestolatki była to tragiczna wiadomość, dla śledztwa w sprawie napaści mogła okazać się kluczowa. Młoda kobieta zgłosiła swój stan agentom. Wyjaśniła, że spotyka się z mężczyzną, z którym uprawiała seks po około 4-5 tygodniach po napaści, ale obliczyła datę poczęcia i ojcem musi być Cezar. Niedługo później w życiu Marii zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Pewnego dnia ktoś porysował jej samochód, używając prawdopodobnie śrubokrętu. Innym razem naskoczyła na nią nieznajoma kobieta, która okazała się żoną Cezara, wyzywając ją i pytając, dlaczego robi coś takiego jej mężowi. Najbardziej przerażający był jednak napad nieznajomego mężczyzny. Był wieczór, a Maria wyjmowała coś z bagażnika samochodu na parkingu pod bazą. Niespodziewanie ktoś dotknął jej ramienia i zwrócił się do niej po imieniu. Przestraszona gwałtownie się odwróciła, ale nawet nie zdążyła spojrzeć na oprawcę, ponieważ nagle została uderzona w twarz. Cios był tak mocny, że kobieta upadła na ziemię. Widziała uciekającego mężczyznę, ale nie była w stanie jednoznacznie zidentyfikować, kim on był. Maria zgłosiła ten atak oraz zniszczenie samochodu. Zaczęła się bać, więc poprosiła o przeniesienie do innej bazy, ale jej wniosek został odrzucony. W listopadzie zmieniła swoje zeznania, wycofując oświadczenie na temat tego, że ciąża była wynikiem gwałtu. Kiedy brzuch zaczął być bardziej widoczny, kobieta poprosiła o możliwość opuszczenia bazy, na co otrzymała zgodę. W ramach tymczasowego rozwiązania wprowadziła się do Daniela, pełniącego funkcję sierżanta, który w grudniu miał wyjechać na szkolenie. 14 grudnia Mary czeka na telefon od córki po spotkaniu świątecznym, ale ten nie nadchodzi. Dzwoni jednak współlokator Marii, który wyznaje jej matce, że dwudziestolatka zabrała trochę ubrań, kosmetyków, samochód i zniknęła. Zostawiła mu kartkę o treści: nie mogłam już znieść życia w korpusie piechoty morskiej, więc odchodzę. Przepraszam za niedogodności, Maria.
Matka i brat kobiety od razu zwracają uwagę na to, że ta wiadomość wcale nie brzmi, jakby została przez nią napisana. Szczególnie ostatnie zdanie, przepraszam za niedogodności, wydaje im się absolutnie nienaturalne. Mary wielokrotnie próbuje dodzwonić się do córki. Telefonuje przez cały weekend. Nawet nie pamięta, czy kiedykolwiek nie rozmawiała z Marią dłużej niż przez kilka godzin. W końcu dzwoni do Daniela i prosi, aby zgłosił tę sytuację w bazie. Mężczyzna nie chce narażać dwudziestolatki na problemy w pracy, więc wspólnie z Mary ustala, że zgłosi jej zaginięcie dopiero jutro, jeśli kobieta nie pojawi się w pracy. Tak rzeczywiście się dzieje. W poniedziałek Maria nie pojawia się na służbowym stanowisku. Jej przełożeni spisują oficjalną notatkę i uznają, że zrobiła to samo, co wielu wojskowych przed nią. Zwyczajnie uciekła. Próbują skontaktować się z podwładną, ale nie zamierzają podjąć żadnych poważniejszych kroków przed upływem 30 dni. Po tym czasie zaginieni pracownicy piechoty morskiej są klasyfikowani jako dezerterzy, a ich nazwiska trafiają do krajowej bazy danych osób skazanych. W związku z tym matka kobiety udaje się na policję, gdzie sama składa zawiadomienie o zaginięciu. Opisuje wszystko, co mogłoby choć trochę pomóc w poszukiwaniach jej córki. Nie zataja również mniej wygodnych szczegółów. Opowiada o jej trudnym dorastaniu, o tym, że zdarzało jej się mieć problemy z okazjonalnym i kompulsywnym kłamstwem. Mary ma na myśli skłonność swojej córki do wymyślania historii w momentach, kiedy wpada w tarapaty. Na przykład rok wcześniej, gdy Maria została przyłapana na zabieraniu pieniędzy z biurowej kasy, wymyśliła skandaliczną historię o tym, jak ojciec przypadkowo zabił jej brata. Brakowało jej środków i na poczekaniu wymyśliła historię, że potrzebuje pieniędzy, aby pojechać na jego pogrzeb. Mary jest jednak pewna, że zaginięcie córki nie jest zwykłą ucieczką. Wyjawia policjantom, że ciężarna dwudziestolatka żyła w strachu przed jednym z żołnierzy piechoty morskiej. 20 grudnia w pobliżu bramy bazy głównej znaleziony zostaje telefon komórkowy zaginionej. To tylko potęguje przerażenie jej matki, która wie, że córka nigdy by bez niego nie wyjechała. Ostatnie nadzieje kobieta wiąże ze świętami oraz zaplanowaną zaraz po nich wizytą lekarską, której Maria na pewno by nie opuściła. Dwudziestolatka jednak na nią nie dociera. Funkcjonariusze ustalają, że w dniu zaginięcia była widziana na dworcu autobusowym, gdzie kupowała bilet do El Paso w Teksasie. NCIS twierdzi, że Maria mogła uciec w obawie przed tym, że wojsko wniesie przeciw niej zarzuty za składanie fałszywych zeznań po tym, jak zmieniła swoje oświadczenie w sprawie napaści seksualnej.
Przez nieroztropne wyznanie jej matki narracja o tym, że kobieta wszystko wymyśliła i zwyczajnie kłamała, co zdarzało jej się już wcześniej, nabiera mocy. Ale wtedy okazuje się, że w trakcie świąt Bożego Narodzenia używano karty kredytowej Marii, a śledczy docierają do interesujących nagrań z monitoringu. Kamera przy bankomacie nagrała mężczyznę, który używał należącej do zaginionej karty 24 grudnia, czyli 10 dni po jej zaginięciu. Mężczyzna próbował zasłonić kamerę, ale zanim to zrobił, jego wizerunek został uchwycony na nagraniu. To druzgocąca wiadomość dla Mary, która jakiś czas później skomentuje ten moment rozdzierającymi serce słowami. I wtedy już po prostu wiedziałam. 7 stycznia 2008 roku w okolicach dworca autobusowego policja odnajduje porzucony samochód Marii. Udaje się jednak potwierdzić, że choć 15 grudnia kobieta kupiła bilet na autobus, to nigdy go nie użyła. Jeszcze tego samego dnia Cezar zostaje wezwany na przesłuchanie w charakterze świadka. Mężczyzna odmawia jednak złożenia zeznań i prosi o adwokata. Funkcjonariusze wzywają też współlokatora zaginionej, żądając, by wrócił z misji szkoleniowej w Kalifornii. Do niespodziewanego przełomu dochodzi 11 stycznia. Z samego rana żona Cezara przekazuje władzom notatkę, którą napisał jej mąż. Według mężczyzny Maria przyszła do ich domu 14 grudnia i powiedziała, że planuje wyjechać. Doszło do kłótni. Kobieta była zdezorientowana i zdenerwowana. Niespodziewanie poderżnęła sobie gardło nożem, a spanikowany mężczyzna zakopał jej ciało w pobliżu domu. Po przeprowadzeniu pilnych czynności prokurator ogłasza, że na terenie posiadłości znaleziono spalone ludzkie szczątki, a w środku zabezpieczono ślady krwi. Podejrzany uciekł jednak z miasta około 4:00 nad ranem. Śledczy wydają nakaz aresztowania, a 13 stycznia Cezar trafia na listę najpilniej poszukiwanych przestępców. Za jego schwytanie wyznaczona zostaje nagroda w wysokości 25 tysięcy dolarów. Już 2 dni później wyniki badań potwierdzają, że zwęglone szczątki należały do Marii i jej nienarodzonego dziecka. W czasie, kiedy trwają intensywne poszukiwania podejrzanego, śledczy próbują poskładać w całość ostatni dzień życia Marii. Jej ostatni telefon do mamy miał miejsce około 14:30. Funkcjonariusze zakładają, że nie miała zamiaru iść na przyjęcie świąteczne i faktycznie mogła planować ucieczkę. Spakowała trochę ubrań i napisała tę notatkę, że odchodzi.
Mimo wątpliwości rodziny, agenci są zdania, że kobieta sama napisała kartkę z pożegnaniem. Około godziny 16 Maria poszła do bankomatu i wypłaciła $700. Według jej matki była to dla niej ogromna suma. Na nagraniu nie ma nic, co mogłoby sugerować, że wypłaciła te pieniądze pod jakimkolwiek przymusem. Chwilę później kobietę widziano na dworcu autobusowym. Była sama. Nie miała ze sobą żadnego bagażu. Tutaj wiedza na temat kolejnych kroków ofiary się kończy. Wiadomo, że nie wsiadła do autobusu i że w jakiś sposób musiała znaleźć się w domu Cezara. Według ustaleń śledczych Maria straciła życie około godziny 19 w garażu mężczyzny. Jego żony nie było w domu. Ona również służyła w piechocie morskiej i była na przyjęciu świątecznym. Lekarz sądowy twierdzi, że cięcie na szyi, które rzekomo ofiara zrobiła sobie sama, było powierzchowne i mogło zostać wykonane już po jej śmierci. Sekcja zwłok wykazuje, że rzeczywistą przyczyną zgonu był uraz głowy spowodowany tępym narzędziem, co jest zgodne z dowodami krwi znalezionymi w garażu. Niewielka część pomieszczenia wyglądała, jakby została pomalowana w celu ukrycia dowodów. Badania DNA wykazały, że ojcem nienarodzonego syna ofiary wcale nie był podejrzany kapral. W kolejnych dniach po odkryciu ciała Marii śledczy namierzają nagranie z monitoringu, na którym widać Cezara w sklepie z artykułami gospodarstwa domowego, kupującego taczkę, pustaki żużlowe oraz farbę. Ognisko, w którym odkryto ciało Marii, było otoczone właśnie takimi pustakami. Co więcej, sąsiad podejrzanego przypomina sobie, że ten w grudniu pożyczył od niego łopatę. Żona Cezara wyznaje, że jej zdaniem mężczyzna może próbować uciec do Meksyku. To tam w 1986 roku przyszedł na świat i nadal mieszkają tam jego krewni. Choć śledczy pracują na najwyższych obrotach, rozmawiając z jego rodziną i namierzając przyjaciół, w końcu potwierdzają się ich najgorsze obawy. Ustalają, że poszukiwany porzucił samochód w pobliżu lotniska w Karolinie Północnej. Wsiadł do autobusu do Houston, a tam przesiadł się do drugiego i przekroczył granicę z Meksykiem. Maria zostaje pochowana w Ohio. W ceremonii uczestniczą setki żałobników i oddział piechoty morskiej Stanów Zjednoczonych. W kolejnych tygodniach jej rodzina skupia się na jedynym kluczowym pytaniu. Czy śmierci Marii można było zapobiec? Są przekonani, że gdyby w jednostce inaczej poprowadzono śledztwo w sprawie gwałtu, Maria nadal by żyła. Agenci współpracują z meksykańskimi władzami, ale nie mogą trafić na ślad podejrzanego. Korzystają nawet z pomocy profilerów, aby nieco lepiej poznać osobę, której szukają. Chcą wiedzieć, jakim jest człowiekiem, czy poradziłby sobie sam, czy może rozważać samobójstwo.
Specjaliści ustalają, że Cezar jest bardzo narcystyczną osobą, a Korpus Piechoty Morskiej był dla niego najważniejszą rzeczą w życiu. Nie sądzą, że mógłby popełnić samobójstwo. Twierdzą za to, że jest bardzo przywiązany do swojej żony i córki, co może być kluczem do jego schwytania. Śledczy podejrzewają, że to tylko kwestia czasu, kiedy spróbuje się z nimi skontaktować. Pod koniec stycznia meksykańskie władze wydają nakaz aresztowania Cezara jako podejrzanego o zabójstwo ciężarnej kobiety, a Interpol wydaje międzynarodowy list gończy. W marcu FBI przejmuje komputer, którego używa żona podejrzanego i odkrywa, że zgodnie z założeniami Cezar się z nią kontaktował. Oboje potajemnie się komunikowali. Mężczyzna pisał do kobiety, że ją kocha i tęskni za nią i za córką. Skarżył się na brak pieniędzy. W końcu Christina zgadza się na współpracę ze śledczymi. Za każdym razem, gdy kobieta wysyła e-mail do męża, FBI śledzi każde słowo, używając zaawansowanego technologicznie sprzętu, aby go namierzyć. Choć mężczyzna wydaje się zmęczony, bardzo podejrzliwy i bez grosza przy duszy, stopniowo daje im coraz więcej wskazówek. Raczej sam nie wierzy w to, że nie zostanie w końcu aresztowany. Na początku kwietnia agentom udaje się go wytropić w górskim miasteczku na zachód od Mexico City. Funkcjonariusz współpracujący z meksykańską policją rozpoczyna obserwację. Pokazuje komuś zdjęcie podejrzanego, a osoba ta kieruje go do małej wioski, w której znajdują się dwa publiczne automaty telefoniczne oraz kawiarenka internetowa. Cezar właśnie do niej zmierza. Kiedy podchodzi do niego policja, nie stawia oporu. Rozumie, że pościg właśnie się skończył. 10 kwietnia 2008 roku FBI ogłasza, że mężczyzna został zatrzymany. Media donoszą jednak, że biorąc pod uwagę relacje między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi, jego ekstradycja może się wiązać z kilkuletnim postępowaniem prawnym. Jednak już we wrześniu 2008 roku prokurator okręgowy zgadza się nie walczyć o karę śmierci dla podejrzanego, a meksykański sędzia wyraża zgodę na wydanie mężczyzny. Już w październiku Cezar wnosi kolejną apelację do meksykańskich sądów, aby zapobiec ekstradycji, argumentując, że kara dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego za morderstwo pierwszego stopnia w Karolinie Północnej jest nie tylko zabroniona na mocy traktatu ekstradycyjnego między tymi krajami, ale jest uważana za okrutną i niezwykłą karę. W Karolinie za morderstwo pierwszego stopnia można bowiem zostać skazanym jedynie na karę śmierci lub dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Ostatecznie podejrzany wraca do Stanów dopiero rok później. Proces rozpoczyna się w sierpniu 2010 roku. Oskarżony oraz jego żona korzystają z prawa do odmowy składania zeznań.
Ojciec oskarżonego i jego żona podkreślają, że życzyliby sobie, żeby w trakcie procesu ujawniono więcej szczegółów na temat problemów, jakie ich bliski miał z Marią w bazie, gdzie jako jej przełożony musiał ją dyscyplinować. Siostra mężczyzny dodaje: Mój brat tego nie zrobił. To miły, dobry facet. Nie zasługuje na to, żeby wszyscy myśleli, że jest najgorszym człowiekiem na świecie. Nie jest. Cezarowi nie udowodniono gwałtu, o który oskarżała go Maria. Jego kolega z jednostki zeznaje, że mężczyzna powiedział mu, że seks był dobrowolny. Test DNA potwierdził, że nie był on ojcem dziecka ofiary. Była w 7. miesiącu ciąży, kiedy zmarła. Prokurator podkreśla jednak, że nawet jeśli oskarżenie o gwałt było fałszywe, to żonaty ojciec małego dziecka stanął w obliczu wykolejenia kariery za utrzymywanie stosunków seksualnych z podwładną. Zwraca się do ławników mówiąc: był żonatym mężczyzną, był jej szefem, uprawiał z nią seks. Na kilka godzin przed śmiercią ofiara wypłaciła pieniądze, napisała krótki liścik i kupiła bilet autobusowy do El Paso w Teksasie, na granicy z Meksykiem. Kolega oskarżonego zeznaje, że Cezar powiedział mu kiedyś, że planuje zaproponować Marii, by zatrzymała się u jego krewnych w Meksyku, a on wyśle jej pieniądze i dołączy do niej później. Świadek dodaje, że mężczyzna doskonale wiedział, że gdy zostanie ogłoszona dezerterką, jej i tak już wątpliwa wiarygodność w ich oddziale zostanie zniszczona. Miał nadzieję, że zostanie oczyszczony z zarzutów i będzie mógł kontynuować karierę. Prokurator dodaje: prawie zadziałało, kupiła bilet, ale tego dnia coś wydarzyło się w jego domu, a potem zastosował drugi plan, a mianowicie roztrzaskał jej głowę łomem. Jeden z obrońców przedstawia dość zaskakującą teorię, według której to ktoś inny, być może wściekła żona Cezara, mógł zabić Marię. Podkreśla też, że ofiara była znana w piechocie morskiej jako kłamczucha i że w jej rodzinie występowały przypadki chorób psychicznych. Przed wydaniem wyroku swoje oświadczenie wygłasza Mary. Matka zamordowanej kobiety mówi: Chciałabym podkreślić, jaki to smutny i tragiczny dzień dla mojej rodziny. Nigdy więcej nie usłyszymy śmiechu Marii. Nigdy więcej nie zobaczymy jej uśmiechu. Nigdy więcej Maria nie obudzi nas w poranek Bożego Narodzenia. Nasze święta nigdy nie będą takie same. Nasze życie nigdy nie będzie takie samo. Nigdy nie będziemy trzymać w ramionach naszego wnuka Gabriela. Zabrałeś go nam. I Cezarze, chciałabym, żebyś spojrzał na swoją matkę. Moje serce pęka z jej powodu. Widzę straszny ból na jej twarzy. Mam nadzieję, że twoje dwie piękne siostry przyniosą jej pocieszenie.
Twoja rodzina, podobnie jak moja, jest niewinną ofiarą twoich okropnych decyzji. Jest mi tak przykro z powodu twojej córki. Będzie musiała żyć ze wstydem, wiedząc, że jej ojciec siedzi w więzieniu za zamordowanie nie jednej, ale dwóch osób. Cezarze, dostałeś wspaniały dar czasu. Jest wiele osób, które umrą tego samego dnia. Ludzi, którzy chcieliby mieć czas, który dał ci Bóg. Mam nadzieję, że dobrze go wykorzystasz. Moja córka Maria kochała swojego syna i postanowiła dać mu życie. Zapłaciła najwyższą cenę za decyzję o podarowaniu mu życia. Maria zawsze będzie moją bohaterką. Wyrok zapada 3 tygodnie później. Ława przysięgłych uznaje Cezara winnym morderstwa ciężarnej Marii, która oskarżyła go o gwałt. Oskarżenie to groziło zniweczeniem jego kariery wojskowej, która przyniosła mu awanse i uznanie. 23-letni były żołnierz piechoty morskiej za morderstwo oraz kradzież i oszustwo związane z użyciem karty kredytowej ofiary po jej śmierci zostaje skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Ława przysięgłych odrzuca teorię obrony, że Christina była w rzeczywistości prawdziwym mordercą, opowiadając się za argumentem oskarżenia, że to desperacja Cezara w celu uratowania swojej kariery doprowadziła do tragedii. Agenci wyznali, że pomimo tego, co Maria mówiła swojej matce, dwudziestolatka nigdy nie powiedziała nikomu zaangażowanemu w śledztwo w sprawie gwałtu ani swojemu przełożonemu, że boi się Cezara. Choć agentka prowadząca sprawę dała jej swój numer telefonu, kobieta nigdy nie zadzwoniła. Twierdzili również, że nie ma żadnych dowodów na to, że zwróciła się z prośbą o przeniesienie do innej bazy. Mimo tego tragiczna historia Marii pokazała poważne problemy z polityką Departamentu Obrony w sprawach dotyczących napaści na tle seksualnym. Dzięki pomocy rodziny Marii jej historia nie została zapomniana i pomogła ukształtować nowe prawo. Morderstwo to skłoniło Kongres do wydania nakazu, aby Departament Obrony wprowadził szereg zmian w sposobie postępowania w przypadku napaści na tle seksualnym wśród żołnierzy. To 17. święta bez Marii i jej nienarodzonego syna Gabriela. Kobieta straciła życie tuż przed tym, jak miała dać je nowemu człowiekowi. W hermetycznym środowisku musiała poradzić sobie sama z sytuacją, na którą nie była gotowa. Jej oprawca uznał, że kariera jest ważniejsza niż dwa ludzkie życia.